Z prawogródzkiej strony do tłużyn ciemnego góru wjechawszy, pomnij zatrzymać swe konie, byś się przypatrzył jezioru. Świteś tam jasne rozprzestrzenia łona, wielkiego kształtu wodu, gęstą po bokach, tłuszczą oczerniona, a gładka jak szyba lodu. Jeżeli nocną przewidzisz się dobą, i zwrócisz ku wodom lice gwiazdy nad tobą i gwiazdy pod tobą. I dwa obaczysz księżyce. Niepewne czyli szklana stok tej, stopy pod niebo idzie wina, czyli też niebo tworzyklanych stropy, aż do nóg poi Gdy oko brzegów przeciwnych nie sięga, dna nie odróżnia od szczytu, zdajesz się wisieć w środku niebokręgu w jakiejś odchłani błękity. Tak w noc pogodną, jeśli służy pora, wzrok się przyjemnie ułudzi. Lecz, żeby jechać nocą do jeziora, trzeba być najśmielszym z ludzi. Bo jakie szatan wyprawia tam karce, jakie się larwy szamotą, grze całe, kiedy bają o tym starce i strach, wspominać przed nocą. Nieraz wśród wodów Gwar jakoby w mieście, ogień i dym bucha gęsty, i zgiełk walczących, i wrzaski niewieście, i dzwonów gwałt, i zbrój wszemstwo. Nagle dym spada, hałas się uśmierza, na brzegach tylko szum jodły, woda gadanie cichego pacierza, i dziewic zaosny modły. Cóż to ma znaczyć? Różnie ludzie Plotą? Cóż kiedy nie był nic na dnie? Biegają wieści między prostotą, lecz któż z nich prawdę odgadł? Panna Płużyna, którego prawdziady były świte żydzikła, z dawno przemyślał i zasięgał radę, jak te zbadać tajemnice. Kazał przybory bliskim boka. Prężą się liny. Niewód idzie cicha. Pewnie nie złowią mi oka. Na brzeg oboje wyjęto już skrzydło. Ciągnął ostatek cieży. Powiem, że jakie złowiono straszydło. Choć powiem, nikt nie wierzy. Powiem jednak, że nie straszydło wcale. Żywa kobieta w niewodzie. Twarz miała jasną. Usta jak korale, włos biały skąpany w wodzie. Do brzegu dąży, a gdy jedni z trwogi na miejscu stanęli głazem, druchy zwracają ku ucieczce nogi łagodnym rzecze wyrazem. Młodzieńcy wiecie, że tutaj bezkarnie dotąd nikt statku nie spuści, każdego śmiałka jezioro zagarnie do nieprzebrnionych czeluści. I ty, zuchwały, i twoja gromada, Wraz byście poszli w głębinie, Lecz że to kraj był twego pradziada, że w tobie nasza krew płynie. Choć godna kary jest ciekawość pusta, Lecz żeście z Bogiem poczęli. Bóg wam przez moje opowiada usta, Dzieje tej cudnej topieli. Na miejscach, których dziś piaskiem zaniosło, Gdzie car i trzcina zarasta, Po których teraz wasze biega wiosło, Stał okrąg pięknego miasta. Świteś i w sławno orężem ramiona, I wasze, kraśne twarz te bogata, Niegdyś od książąt Tuchanów zarządzona, Kwitnęła przez długie lata. Niećmił widoku ten ostęp ponury, Przez żyzne wskroś okolice, Widać stąd było nowogródkie mury, Litwy na wówczas stolice. Dziękujemy.